Ridley Scott wielkim reżyserem jest. Ale trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, jak to śpiewał pewien klasyk. W końcu byłem na Napoleonie, w końcu jest materiał i w końcu jest ogromny zawód. Napoleon to film słaby. I wydaje mi się, że największym problemem tego filmu jest to, że ten film jest nijaki. Doczytałem, że w wersji kinowej Ridley Scott wyciął półtorej godziny materiału na potrzeby kina. W Apple Plus czy w Apple T V ma się pojawić cała wersja reżyserska, tylko ja nie uważam, żeby ona uratowała ten film, bo Napoleon jest zwyczajnie nudny. To był przeraźliwie nudny film. Opowiada on o losach Napoleona od dwudziestu paru lat po kres jego życia. I mamy takie urywki, które pokazują ważne sceny z życia Napoleona, ale też ważne sceny z życia Francji. To pokazuje trochę ten przebieg francuskiej rewolucji, to jak Napoleon dochodzi do władzy, jak ją sprawuje, no i jak to wszystko się kończy. I my to wszyscy wiemy, bo wiemy, jak się historia potoczyła. Z tego, co słyszałem, Francuzi są oburzeni, że to tak nie było. No, może są jakieś tam dodatki oczywiście od reżysera, no ale historia była taka, że Napoleon koniec końców poległ. I w odróżnieniu od Oppenheimera, gdzie ta historia była ciekawa, bo była podzielona na trzy części, które pozwalały nam najpierw poczuć bohatera, opisać go, potem zmagania z budową bomby, a na końcu tę obronę siebie, czy powrót, czy walkę o powrót dobrego imienia. Tak tutaj nie ma niczego. Joaquin Phoenix w roli Napoleona jest nijaki. Tak samo jak cały film. To jest świetny aktor, Jokera zagrał rewelacyjnie, zresztą został nagrodzony za to Oscarem. Natomiast tutaj uważam, że jest słabo. Wydaje mi się, że on nic od siebie nie, nie dał. Vanessa Kirby, która gra Józefinę, też wydaje mi się, że zagrała bardzo przeciętnie. Ja tą aktorkę lubię, ona potrafiła fajnie zagrać. Być może to kino takie historyczno-kostiumowe to nie jest jej bajka. A oni jakby kradną ten ekran, są na tym ekranie najdłużej, no więc uwaga widza skupia się na nich i moim skromnym zdaniem nie ma się na czym skupiać.
To jest zagrane poprawnie, ale to nie, nie ma żadnego takiego, wiecie, dodania od siebie czegokolwiek, żeby te role wbiły nam się w pamięć i będziemy po dwudziestu latach wspominać, nie no, Joaquin Phoenix w Napoleonie to dał popis. Nie. Popis to mogła dać Iman Vellani w Marvels, które było fatalne, cały film był słaby, zresztą też powiedziałem, że nie jestem jakoś... To nie było aż takie tragiczne, ale Iman Vellani kradła ekran i ona tam robiła show. Tutaj nie odczułem niczego takiego. Do tego ten film wygląda naprawdę źle. Oprócz tego, że jest szaro, buro i ponuro przez większą część filmu, to same kolory są uber wyblakłe. One po prostu no nie wyglądają naturalnie i ja wiem, że ludzie mają tendencję do tego, że im żywsze tony, im bardziej jaskrawe, tym lepiej, ale tu chyba po prostu w drugą stronę przegięli. Te kolory naprawdę nie mają życia, to wszystko wygląda, jakby ktoś tam wsadził filtr szarości. A więc w momencie, w którym w ogóle jest szaro, buro i ponuro, jak na przykład bitwy, to już w ogóle jest totalnie bez życia te kolory. A z kolei jak była scena w Egipcie, gdzie słońce waliło po oczach, to miałem wrażenie, że ten film jest prześwietlony. To jest oczywiście moje subiektywne odczucie, ale no ewidentnie kolory mi nie grały. Do tego chyba montażysta się nie popisał, nikt tego na etapie postprodukcji nie wyłapał i zdarzają się nieostre kadry. Albo na przykład mamy jakiś kadr, który przez sekundę czy dwie jest nieostry, żeby potem złapać ostrość. No nie sądzę, żeby to był specjalny zabieg reżyserski, bo on nic nie wnosi. Eee, więc wydaje mi się, że to jest ewidentny błąd montażu. Oczywiście mogę się mylić. Nie jestem ekspertem, to jest moje subiektywne odczucie jako widza, który obejrzał ten film. Eee, I jedyne, co się może podobać, to scenografia. Kostiumy są fajne, te pejzaże też są fajne, fajne są wnętrza. To jest akurat fajne, czuć ten klimat osiemnasto-dziewiętnastowiecznej Francji, więc to jest git. Tu pod względem scenografii jest naprawdę fajnie, no ale to jest jedyne, co można powiedzieć o tym filmie, że scenografia jest fajna. Tak samo mówiłem w przypadku Pięciu Koszmarnych Nocy. Cały film krap, ale scenografia była fajna. To tutaj jest fajnie, ale tam to było naprawdę fajne i robiło robotę, a tutaj po prostu no jest, bo takie realia.
Więc no ten film jest po prostu słaby. To jest ponad dwie i pół godziny, sto sześćdziesiąt minut nudy z mnóstwem niepotrzebnych fragmentów. E, chociażby była jedna ze scen w Egipcie, gdzie Napoleon każe otworzyć mumię, po czym staje, patrzy i wącha ją i nie wiadomo, co by to miało dać. Więc boję się, że w wersji reżyserskiej będzie po prostu gorzej, no bo rozciągnięcie tego o półtorej godziny, ja nie wiem, co mogłoby tam być, co nadałoby dynamizmu temu filmowi, bo on sam w sobie jest powolnym filmem. Nawet bitwy, które się odbyły, które no powinny tutaj mieć pole do popisu. Setki tysięcy ludzi, epickie bitwy. No. To w Gladiatorze sprzed dwudziestu lat bitwa Maximusa z Germanami bodajże, czy tam z barbarzyńcami, wypadała dynamiczniej, fajniej i, i w ogóle robiła wow. A tutaj jest takie mech. I to jest porażające, jak bardzo Ridley Scott stracił formę. Jego ostatnie filmy to już nie była czołówka, no ale Marsjanin, Obcy, Exodus, to jeszcze jakoś dało się obejrzeć. Natomiast Napoleon to jest klapa. I pomimo tego, że on ma na Rotten Tomatoes sześćdziesiąt procent, co uważam, że jest całkiem dobrym wynikiem, to ja szczerze powiedziawszy nie rozumiem dlaczego. Dlaczego ten film mógłby zostać aż tak dobrze oceniony, bo ani tu Ridley Scott się nie popisał, ani nie popisali się montażyści czy operator kamery, ani się aktorzy według mnie nie popisali. Więc w skali subiektywnego Dave'a to jest dla mnie czwórka. I ja nie sądzę, żeby wersja reżyserska coś tu zmieniła. Moim subiektywnym zdaniem odpuśćcie sobie ten film. Nic nie wnosi, nie ma nad czym się tu zachwycać. To będzie po prostu zmarnowanie czasu. On nawet nie zadziałałby dobrze jako serial, wydaje mi się, przynajmniej w tym e, układzie. Tak jak mówiłem, że Oppenheimera mogliby podzielić na odcinki i zrobić go nawet trochę dłuższego i na przykład sześć mini, mini serial, sześć odcinków po godzinę i to by się fajnie oglądało. Tak Napoleona moim zdaniem nie uratowałoby nic. Więc to, że na Apple będzie cztery godziny tego materiału, nie sądzę, żeby to cokolwiek zmieniło. Ten film jest po prostu słaby. Nie jest tragiczny. Okej, on nie jest tragiczny, no bo Ridley Scott nawet bez formy to dalej dobry reżyser. Ale ten film jest po prostu nijaki, przeciętno słaby Nie widzę sensu go obejrzeć, bo nie dowiecie się niczego, czego byście nie wiedzieli z historii raczej, a przynajmniej z tych ważnych rzeczy, ani nie dowiecie się tego w żaden atrakcyjny sposób, bo gdyby to jeszcze miało atrakcyjną formę, że okej, no mamy historię Napoleona, którą wszyscy znamy, ale ona podana byłaby w jakiś atrakcyjny sposób, wtedy można by było iść do kina. Tylko że no nie jest podana w atrakcyjny sposób. Bardziej bym powiedział, że to taka zgaga po jakimś nieświeżym posiłku. I tu nawet audio nie, nie robi jakiejś wybitnej roboty. Są jakieś fajne momenty, ale bez szału. Cześć, pozdrawiam.